Tworzenie ośrodków produkcji rolniczej w dwa tysiące dziewiętnastym roku spotkało się z poparciem niemal wszystkich organizacji rolniczych, w tym Krajowej Rady Izb Rolniczych i Solidarności Rolników Indywidualnych.
Parę faktów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zmieniono ustawę o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa, gdzie ja również byłem na tej, w Sejmie, gdzie byli przedstawiciele Solidarności i Izb Rolniczych i oni poparli rządową propozycję zapisu wpisania w ustawę ośrodków produkcji rolniczej. Po drugie, wszystko to, co zespół Ziemia przedstawia, nie ma się nic z faktami. Ekspertyza Polskiej Akademii Nauk mówiąca o skutkach wyłączenia trzydziestu procent gruntów i niezagospodarowania dużych obiektów jest szkodliwe. Kolejna rzecz to to, że poprzez konsultacje społeczne uwzględniono te procedury wynikające z, z uczestniczenia w przetargach na O P R-y.
Dzisiaj, po prawie siedmiu latach, ich tworzenie budzi największe emocje. Przeciwnicy O P R-ów w swojej argumentacji stosują manipulacje i półprawdy. Ostatnio szczególną rolę w tym odgrywa krytyka O P R-ów ze strony Zespołu Roboczego Ziemia, koordynowanego przez K R I R z dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W przeważającej większości podawane argumenty to nieprawda.
Ustawa o gospodarowaniu nieruchomościami rolnymi Skarbu Państwa, y, która nowelizacja tej ustawy w dwa tysiące dziewiętnastym roku dopuszcza możliwość tworzenia O P R-ów. Ta nowelizacja nie została poddana pod, y, że tak powiem, opinię czy pod kontrolę Trybunału Konstytucyjnego. Tak więc w stanie aktualnym ten artykuł, ta nowelizacja obowiązuje, czyli nie można powiedzieć, że, y, nowelizacja ustawy z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest niezgodna z konstytucją.
Tymczasem stanowcze stanowisko Polskiej Federacji Rolnej z dnia drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku wobec krytyki zespołu roboczego Ziemia jest jednoznaczne i nie powinno budzić wątpliwości. Warto także zauważyć, że decydują tu przede wszystkim emocje.
Chciałbym zwrócić uwagę również na to, że, y, za duży, za duży szum się zrobił wokół tych O P R-ów. Przecież to i tak czy inaczej będzie niewielka grupa tych ośrodków produkcji rolnej, która w Polsce powstanie. Na milion trzysta tysięcy gospodarstw w Polsce, które są, myślę, że dla tych kilkudziesięciu podmiotów, które będą dalej funkcjonowały jako gospodarstwa towarowe, myślę, że też jest miejsce.
Przykładem są także protesty rolników z Zachodniopomorskiego w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przy Kowrze Koszalin przeciw przetargowi na O P R Giżyno, w efekcie którego dyrektor O T Koszalin Marek Gil Odwołał przetarg.
Odwołanie przetargu na ośrodek produkcji rolniczej w Giżynie uważamy jako Polska Federacja Rolna za bardzo niebezpieczny precedens. Przetarg był przygotowany i zaplanowany zgodnie z procedurami, zgodnie z ustawą i rozporządzeniem ministra i działanie zmierzające w sposób niezgodny z jakimikolwiek zasadami do, do jego zatrzymania uważamy za niedopuszczalne.
Krajowa Rada Izb Rolniczych wydała opinię, że nie chcemy w Polsce w ogóle O P R-ów. Dzisiaj, gdzie wszystkie spółki polskie, które nie wyłączyły trzydzieści procent ziemi, oddały tą ziemię, natomiast spółka, jedna spółka z kapitałem zagranicznym, Top Farms, ciągle się upiera, żeby dalej zysk-, pozyskać tą ziemię i Ministerstwo Rolnictwa, i Dyrekcja Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, i Izba Rolnicza stawiane są w bardzo niekorzystnej takiej sytuacji, że to my chcemy gdzieś tam zlikwidować miejsca pracy i tak dalej. Nie, nie w tym kierunku to powinno iść. Powinno iść to właśnie wtedy, te trzydzieści procent mieliby przekazać i dzisiaj nie byłoby tego problemu.
Wydaje się, że stanowisko ministra rolnictwa nie powinno budzić wątpliwości, tym bardziej, że spór dotyczy od dziesięciu do dwudziestu procent ziemi, która wróciła do Skarbu Państwa. Reszta i tak w wyniku przetargów trafi do dzierżawy przez rolników indywidualnych.
Rolnicy są mamieni. O P R-y to nie jest gwarancja dzierżawy dotychczasowego dzierżawcy, tylko on musi wystartować w przetargach. O P R-ów zostało kilkanaście, kilkanaście zgłoszono. W związku z tym tylko niewielka część z dużymi obiektami, gdzie jest produkcja zwierzęca i gdzie są miejsca pracy, podlegają tym O P R-om i podlegają przetargom.
Podnoszony czasami przez niektóre środowiska argument o niezgodności z konstytucją ośrodków produkcji rolniczej uważamy jednoznacznie za nieprawidłowy i niesłuszny. Ośrodki w żadnym wypadku nie negują tego, że ponad dziewięćdziesiąt procent gruntów rolnych w Polsce jest w rękach rolników indywidualnych i gospodarstw rodzinnych.
Przetargi na trzy O P R-y w Zachodniopomorskim odbyły się w dniu pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I co ważne, apel Polskiej Federacji Rolnej w sprawie utrzymania przetargów na O P R-y z dnia pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma znaczenie dla transparentności przetargów i sprawiedliwego, zgodnego z ustawą sposobu tworzenia O P R-ów.
Tymczasem Sejmowa Komisja Rolnictwa przyjęła dezyderat, w którym wzywa ministra Czesława Siekierskiego do zmiany zasad przetargów na ośrodki produkcji rolniczej. To efekt burzliwego posiedzenia Sejmowej Komisji w dniu ósmego lipca, na którym minister Siekierski argumentował celowość prowadzenia przetargów na O P R-y, które w efekcie zagospodarują obiekty, uratują produkcję zwierzęcą i miejsca pracy, a przeciw którym protestowali rolnicy na Pomorzu i w Zachodniopomorskim. Zastępca dyrektora Waldemar Janeczek z KOWR-u w Opolu przekazał, że do czasu podjęcia decyzji przez ministra nie będzie się wypowiadał w sprawie przetargów na O P R-y. Kilka dni wcześniej poinformował media, że KOWR w Opolu jest przygotowany do przetargów, ale musi poczekać na decyzję ministra. Istotne jest także to, że O P R-y w wielu przypadkach to nie tylko miejsca pracy, ale również wykorzystanie potencjału ludzi i nowoczesnego sprzętu w budowaniu silnego i konkurencyjnego polskiego rolnictwa. Dobrym przykładem jest starający się o O P R Top Farms Głubczyce.
Ze spółki Top Farms Głubczyce do końca tego roku będzie wyłączone ponad osiemdziesiąt procent gruntów, które użytkowaliśmy jeszcze parę lat temu. O P R-y dzisiaj są jedyną szansą możliwą w prawie do tego, żeby uchronić te prawie dwieście etatów umów o pracę, by uchronić te prawie trzy i pół tysiąca sztuk bydła przed likwidacją i zwolnieniami. To jest tak naprawdę dzisiaj jedyna możliwa prawem ścieżka, którą K O W R może próbować uchronić te miejsca pracy i uchronić tą hodowlę. Oczywiście bez względu na to, kto będzie dzierżawcą, bo to jest przetarg, jak wiemy, otwarty. Tutaj na pewno będzie, będzie kilku chętnych do tego, żeby te O P R wygrać. My będziemy, oczywiście, jeżeli te przetargi zostaną ogłoszone, do nich, do nich wystartujemy.
Na chłopski rozum. Odpowiedzialne Ministerstwo Rolnictwa podejmuje racjonalne decyzje. Szkoda, że tak późno. Z dwustu dobrze zorganizowanych ośrodków produkcji rolniczej można uratować kilkanaście.